Proste w obsłudze, kompaktowe i tanie w eksploatacji. Pokażemy, jakie ogrzewanie wybrać do nowego domu. W dzisiejszym odcinku Ekopolski opowiemy o nowych rozwiązaniach w zakresie zielonych technologii, a z przedstawicielem Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju porozmawiamy o tym, kiedy nastanie era domów pasywnych. Zapraszamy. Życie w zatłoczonych miastach coraz częściej skłania także młodych ludzi do poszukiwania alternatyw. Brak własnego kąta, hałas i coraz szybsze tempo życia sprawiają, że wiele osób decyduje się na budowę domu na peryferiach.
Od dziesięciu lat mieszkam w centrum Warszawy, wynajmuję różne mieszkania, to się zmienia, przeprowadzam się to tu i tam. Natomiast no już myślę, że najwyższy czas ustabilizować swoje życie i oczywiście chciałbym zamieszkać w domu, zbudować sobie dom.
Pan Marek jest właścicielem działki, na której swój dom mają już jego rodzice. Sam chciałby wybudować swoje lokum na tej samej rodzinnej posesji.
To są obrzeża Warszawy, tam skąd pochodzę, dlatego że y, mamy rodzinną, dosyć dużą działkę, tak naprawdę duży, duży ogród, na którym y, jeszcze się zmieści przynajmniej jeden, y, jeden fajny dom.
Jednak marzenie o przeprowadzce to jedno, znacznie trudniej je zrealizować. Planowanie budowy domu już na samym początku wiąże się z wieloma istotnymi decyzjami, od których będzie zależała jego funkcjonalność.
Jeżeli chodzi o ogrzewanie, to ja mam takie doświadczenia z, z życia w domu rodzinnym. Tam y, y, jesteśmy dosyć daleko od y, miejskiego ogrzewania, więc nie ma szans, żeby się podłączyć do sieci ciepłowniczej. No i zawsze tam było tak, że ogrzewaliśmy elektrycznie po prostu, co jest e, e, tak naprawdę horrendalnym e, kosztem.
Mama pana Marka płaci nawet kilkanaście tysięcy złotych rocznie za ogrzanie domu, dlatego on sam rozważa zamontowanie nowszych, bardziej ekonomicznych technologii. Niestety nie jest ekspertem w tym zakresie.
Ja bym chciał po prostu, żeby ktoś przyszedł i zrobił cały system związany z ogrzewaniem, czy, czy z elektrycznością, czy z, z wszystkimi tymi rzeczami, które dom musi mieć. I żeby to wszystko było całością, było stabilne i pewne i działało.
Na szczęście coraz więcej firm zajmujących się sprzedażą ekologicznych instalacji dla domu ma w swojej ofercie w pełni kompleksowe usługi. Dzięki połączeniu solarów z pompą ciepła można mieć ciepłą wodę i ogrzewanie w ramach jednego systemu.
Klient przychodzi, podejmuje decyzję, natomiast y, przedstawiciel banku realizujący usługę BOŚ EKOsystem musi dobrać rozwiązania techniczne, zapewnić dostawę i montaż rozwiązań, a później całą obsługę posprzedażową. Serwis, gwarancja to również jest w ramach pakietu Oczywiście także finansowanie.
To idealne rozwiązanie dla młodych, zabieganych osób, które chciałyby ogrzać dom w sposób energooszczędny i ekologiczny, ale nie mają czasu ani wiedzy dotyczącej takich rozwiązań, czyli takich jak pan Marek. Tylko w roku dwa tysiące trzynastym w Polsce zostało wydanych około dziewięćdziesiąt tysięcy pozwoleń na budowę domów. Większość z nich budowanych jest metodą gospodarską.
W Polsce y, przeważa model budowania tradycyjnego, czyli przede wszystkim cegła, dom trwały na dwadzieścia pięćdziesiąt lat i mało kto z inwestorów prywatnych zastanawia się nad tym, żeby jego mieszkanie w tym domu było tanie i energooszczędne.
W Niemczech budownictwo pasywne jest od lat bardzo popularne, a ceny domów ekologicznych są zbliżone do cen tych tradycyjnych. U nas wygląda to jednak nieco inaczej.
W Polsce te technologie są droższe, a tym samym zainteresowanie poszczególnych nabywców jest zdecydowanie mniejsze z uwagi na bieżące koszty, które muszą wydać na zakup swojego własnego M.
Gdy decydujemy się na zakup pralki czy lodówki, zazwyczaj interesuje nas ich klasa energetyczna. W przypadku mieszkań czy domów jest zupełnie inaczej.
Interesuje tutaj nas bardziej lokalizacja, standard wyposażenia, moda, okolica, natomiast nie zwracamy uwagi na koszty utrzymania.
Punkt widzenia klientów podzielają także deweloperzy, dla których najważniejszy jest wynik finansowy.
Nie stać ich na to, bo jeżeli zaczną budować ekologicznie, to, to będzie problem później, żeby sprzedali ten dom i żeby, żeby zarobili na nim, albo żeby odzyskali, yy, odzyskali yy, fundusze, które, które na nie przeznaczyli.
Ale w zakresie zielonych technologii widać światełko w tunelu. Większa świadomość ekologiczna, perspektywa oszczędności w długim okresie, a także rozwijające się dotacje sprawiają, że rośnie zainteresowanie odnawialnymi źródłami energii.
Polska w zakresie kolektorów słonecznych jest jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się rynków. A to w Polsce dwadzieścia jeden tysięcy gospodarstw zainstalowało właśnie kolektory słoneczne.
Obserwując targi budowlane i targi nieruchomości i grono osób odwiedzających, widzimy zainteresowanie przede, przede wszystkim rekuperacją, czyli elementami odzyskiwania ciepła.
Coraz większa świadomość Polaków dotycząca odnawialnych źródeł energii również skłania do inwestowania w zielone technologie. Największą popularnością cieszą się te inwestycje, na które można dostać dofinansowanie. Na przykład na kolektory słoneczne można było otrzymać aż czterdzieści pięć procent wartości całej instalacji.
Zapotrzebowanie jest ogromne. Widzimy to jako firma do której zgłaszają się, zgłaszają się klienci szukających tych kompleksowych rozwiązań, kompleksowych związanych i z finansowaniem na atrakcyjnych warunkach, i ze znalezieniem źródeł wsparcia, czyli dotacji, grantów, które mogą pozwolić im na właśnie pójście tym torem.
Dzięki takim rozwiązaniom będzie nam łatwiej dbać o środowisko, mając zarazem gwarancję, że nasza ekoinwestycja nie obciąży domowego budżetu. A oto jakie szanse na własne M będą mieli młodzi ludzie w najbliższym czasie i czy ich budżety będą w stanie udźwignąć taki zakup, zapytaliśmy wiceministra infrastruktury i rozwoju Pawła Orłowskiego.
Oglądają Państwo program Ekopolska, Marcin Szumowski, dzień dobry. A naszym gościem jest wiceminister Paweł Orłowski, Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju.
Dzień dobry Państwu.
Panie ministrze, o jakich problemach młodych ludzi związanych z własnym M słyszy Pan najczęściej dzisiaj?
Dzisiaj patrząc na mm, sytuację ekonomiczną, na, na, na spowolnienie gospodarcze, mm, z pewnością tym głównym problemem jest e, brak możliwości zakupu tego swojego pierwszego e, własnego e, mieszkania, przede wszystkim z racji braku możliwości zapewnienia wkładu własnego. A banki oczekują wkładu własnego przy kredycie hipotecznym, a zgodnie z regulacjami Komisji Nadzoru Finansowego no, będzie to co do zasady obowiązek od dwa tysiące czternastego roku. Więc z pewnością to jest ten, ten brak możliwości, brak możliwości wzięcia kredytu hipotecznego. To w wypadku osób, które, no, które stać byłoby na, na, na zakupienie takiego mieszkania, na zaciągnięcie kredytu. No, często też w wypadku osób o, o, o mniejszych dochodach problemem, który się pojawia, który jest sygnalizowany, no to brak możliwości otrzymania lokalu komunalnego, w niektórych wypadkach także lokalu socjalnego, zasobów samorządowych. Jak wiemy, ten zasób no, nie wystarcza na to, aby spełnić wszystkie potrzeby osób, które oczekują często na bardzo długich listach właśnie w oczekiwaniu na lokal komunalny czy lokal, lokal socjalny.
Jak Pan ocenia funkcjonowanie programu Rodzina na swoim?
Modyfikacją tak naprawdę, nowym ujęciem, nową jakością jest program Mieszkania dla Młodych. Sam program Rodzina na Swoim, on się już zakończył, choć finansowanie jeszcze w dłuższej perspektywie będzie realizowane w wypadku kredytów, które zostały zaciągnięte. Ja myślę, że o tym programie, niezależnie od jakby potrzeby zmian, które, które zostały wprowadzone w nowym programie, o jego sukcesie jednak świadczą też fakty. Niemal dwieście tysięcy kredytów wspartych przez budżet państwa zostało udzielonych właśnie w ramach programu Rodzina na Swoim.
Należy, należy część, część oczywiście rozwiązań zmienić i dlatego został przygotowany program Mieszkania dla Młodych, w szczególności te dotyczące samego już jakby systemu finansowego, czyli dofinansowania odsetek, odsetek do, do kredytu. No i tutaj rzeczywiście zaproponowaliśmy nowe rozwiązania w programie Mieszkania dla Młodych.
Jakie?
Program działa, Mieszkania dla, dla Młodych od stycznia dwa tysiące czternastego roku. O, przede wszystkim, co, co, co bardzo warto podkreślić, to jest program łączący jednak ten aspekt z jednej strony mieszkaniowy z polityką prorodzinną. Wreszcie mamy takie zintegrowane działanie i z racji samych beneficjentów tego programu, więc do trzydziestego piątego roku życia, i z racji większego wsparcia w wypadku rodzin z dziećmi, małżeństw z dziećmi czy osób wychowujących dzieci. Tak w wypadku zwiększonego wsparcia w sensie finansowym, obliczonego od wartości mieszkania, dofinansowania wkładu w całości lub w części, ale także w, w aspekcie no, możliwości większy, zakupu większego mieszkania, także odpowiednio większego w wypadku, w wypadku dzieci w rodzinie co najmniej trójki dzieci. A więc jest to bezpośrednie powiązanie z polityką prorodzinną. Zmiany polegają na innym systemie finansowania, a więc bezpośrednio dofinansowaniu wkładu, wkładu własnego bądź jego, bądź jego części. Dotyczy program, jak wiemy, oczywiście nowych mieszkań czy nowych domów. Więc tutaj pojawia się także aspekt, no, ten w trudnej jednak sytuacji wciąż gospodarczej, pobudzenia także na rynku. Liczymy, że ten program uruchomi także inwestycje mieszkaniowe.
A jaką radę ma pan dla tych osób, które chciały bardzo mieć swoje mieszkanie, ale nie mają wkładu własnego? Co mają zrobić?
No, no, no właśnie ten program jest dla nich skierowany. Patrząc jeszcze także na regulacje związane z nadzorem dotyczące Komisji Nadzoru Finansowego, która takie rekomendacje dla banków wydała i dzisiaj banki wymagają każdorazowo wkładu własnego przy kredycie hipotecznym. Ten program jest właśnie także dla takich osób, które nie mają możliwości sfinansowania wkładu własnego. Jeśli jest taka możliwość, to składać wniosek o kredyt i jednocześnie występować o wsparcie właśnie wkładu własnego w ramach programu Mieszkania dla Młodych.
Bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję, dziękuję Państwu.
Gościem programu Ekopolska był Paweł Orłowski, wiceminister w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju.